Dzień dobry, moi mili. Be. Witamy Was w wielkanocny poranek u naszej Weroniki. Pokażemy Wam, jak wygląda jej dzień i jak świętuje święta wielkanocne.
A tutaj królik, dwa króliki i
Zapraszamy na nowy odcinek. Be.
wczoraj chciał mnie to ducha. Muszę postawić rzadkę.
Co jesz?
Babka.
Babka to obok siedzi.
A ja kotek chce.
Ona mnie je.
Patrz, kotek chce mieć piłkę. Już jesteśmy u dziadka i teraz będziemy szukać jajek. Wyciągnąć te koszyczki?
Czekajcie. Nie, nie, czekaj, ja już ci podaję. Proszę bardzo, to jest dla misiaczka koszyczek.
Dziękuję.
Dla Weroniczki. No i co, zaczynamy poszukiwania?
Tak. Tak.
Dobrze. No to idziemy.
Ja poszukam teraz w kwiatkach. Żadnego jajeczka. Czekaj, zaraz znajdę. Nie znalazłem jajka.
O, ale co tu masz?
Zajączka.
Dobra.
Dobra.
Co tam masz, Werciu? Co znalazłaś?
Na razie jajko.
Dobra, super. No i króliczka.
Tak.
Co to masz? Co to jest?
Gra matematyczna.
Pokaż, czekaj, ostrość złapię tylko. O, super! No to będziemy zaraz grać, no nie?
Idziemy szukać Michasia?
Szukacie dalej?
Michania? Masz coś? Idziemy szukać zajączka. A co to tam leży, Michasia?
Co macie?
Jajka!
Pokażcie. Ojejkuś.
Co? <laughs>
Pokaż.
Misa!
Super. Dalej macie tam jajka. Tak porozrzucane po trawniku?
Zajączek tu. Dużo jajek! Atak na jajka!
<laughs> Tak na jajka, tak, misiu.
Ile jajek!
Pokaż. Okej, ostrość, ostrość, ostrość. Gdzie jest ta ostrość? O, jest, jest, super.
Patrzcie, ale to są dla mnie. Dla nas. Może odłóżmy te jajeczka na stół, to podzielimy, że będziemy mieli tyle samo, okej?
To może na razie wkładajcie, ile kto znajdzie, a potem się podzielicie porówno, okej?
Nie.
Nie? <laughs>
Moje jajeczko. Proszę. Ja sobie kilka wezmę.
O, super, ale jesteś super siostrą.
A ja ci dam moje. Aha.
Tak.
Proszę.
<laughs>
Ja wiem chyba może. Nie sprawdzaliśmy jeszcze z jednej strony. Nie ma. Będzie? To tylko chusteczka.
A już myślałaś, tak?
No.
Ale kwiatuszków ma tutaj babcia, no nie?
Szukajmy misia w kwiatkach. Co? Szukajmy w kwiatkach. Szukajmy w kwiatkach. Czekaj, tu chyba nie ma. A tutaj?
Zimno ci w uszka, to czekaj, poprawię ci czapusie paskę.
Ciekawe, czy jestem blisko.
O. No, lepiej już.
Lepiej?
Dobra, mi też jest w sumie zimno. Ach, ten zajączek.
O. Nie znalazłam prezentu, tylko skorupkę ślimaka.
Co znalazłaś?
Skorupkę ślimaka.
Czekajcie. Co tam masz? Co to jest? Pokaż, pokaż, pokaż.
Milky Box.
A, super.
Dziękuję.
Czekaj, pokażę tylko widzom tego ślimaczka, którego znalazłaś, ok?
No.
Pokażesz, gdzie był?
A tu.
Gdzie?
Skorupka.
Czekaj, niech ja ostrość złapię.
Skorupka. Tu też.
O, no rzeczywiście. Tu jest jeden. No ładnie.
I drugi. Misia, znalazłaś! Mama!
Co masz? <gasps> Co to jest?
Kurka czekoladowa.
Serio?
No.
Super.
Dla mnie. Ja sobie na razie tutaj koszyczek odłożę. Patrzę, patrzę. Patrzę, patrzę. Co? No, to dla mnie!
Pokaż. Co to jest?
Mam jajka!
<gasps> Super. Ty też masz?
Tak, jajka i kolejnego ślimaka.
Super.
Babcia! Króliczka! Mam jajka!
A ja mam króliczka i to.
Tak!
Poczekaj.
Tak, ja mam taką grę tutaj. <laughs> Patrz, mamo, mamo!
Wow, super!
Wkładam do koszyczka. Patrzę, patrzę. O! A nie. Chodź, Misia. A sobie szukam.
To czekaj, to jednego może daj Michalince, wiesz?
No to ona ma już jednego.
Tak?
Tak.
Dobra.
Ja znalazłam drugiego.
Okej. Ktoś tutaj nie zauważył? O? Co? Misio, Misio, chodź!
Nie?
Nie.
Czekaj, niech misia, dobrze?
O, już ja.
No, później tak się podzielicie porówno.
No.
Babcia, wziąłam dla ciebie.
Super! O, widzisz?
Dziękuję.
To dla ciebie. A tutaj mam.
Super! Musicie się ładnie razem dzielić, prawda?
Tak.
Bo jesteście?
Siostrzykami.
Tak, siostrzyczkami.
Dobrze. Teraz idziemy szukać jeszcze dużo jajek.
Co tak pędzisz?
Szukam.
<laughs> Czyżby to już wszystko?
Co? Ja mam tu.
Jest!
Co tam masz?
Mama!
Michasia!
Mama!
Super!
To dla ciebie.
Dobrze.
To dla mnie gra?
No?
Chyba nie.
Ale to jest dla ciebie.
Chyba to jest dla maluszków. Co to jest? Pokażcie.
Ja wiem.
Puzzle.
Bing! Super.
Michasia, ale potrzymaj sobie to.
Czy to już wszystko?
Chyba.
Pokażcie, co macie w koszyczku.
Ja mam tego samego jajek.
A jak myślisz, to jest wszystko?
To i gry dwie macie, tak?
Tak.
Super.
A jak myślisz, jest coś jeszcze?
No to musimy jeszcze pochodzić i zobaczyć, czy to wszystko.
Mamusiu, i bawmy się w chowanego jeszcze raz.
<laughs> Dobrze. Jeszcze raz mam poroznosić?
No?
Znaczy, króliczek ma poroznosić? <laughs>
Mamusi się pomyliło, bo wczoraj...
Mama!
Ty jedno jajeczko schowasz tu na drzewku,
No.
a jedno tutaj.
I gdzie jeszcze? To może wy się we dwie bawcie teraz takie chowanie, może wy się teraz pobawicie w zajączka, prawda?
No, ale
Nie, jedno schowasz tutaj.
jak... Poczekaj, Michał.
Jedno schowasz u Marii.
Maryi mam schować?
A jak myślisz, jest coś jeszcze?
Mamusiu,
No musimy zobaczyć.
ty musisz to roznosić.
Ja?
No.
Co tam macie? Super, ale słodyczy dostałyście.
Michaś...
Dobra, szukamy jeszcze.
Tak.
Bo ja nie mam pojęcia, może jeszcze gdzieś...
Odłóżmy tutaj, Michasia, swoje rzeczy i jak znajdziemy coś, to położymy do koszyczka. Tutaj coś znajdziemy. Tu chyba nic nie ma. Ale poczekaj, szukamy. Nie.
Coś tam wypatrzyłam. A nie.
No to chyba tyle.
No.
W takim razie.
On chce jeszcze szuka.
To mam pomysł, Michał, ja ci teraz schowam jajeczko od zajączka. Okej?
Okej.
<laughs>
To chodź tutaj. O tu. I poczekaj tu, okej? Poczekaj tu, ja cię zawołam.
I zamknij oczka.
Zamknij oczka.
<laughs>
Tylko jej nic nie mówcie. Chodźcie, schowam. Jajeczko.
Jeszcze chwilkę, misio.
Tutaj. Mirka boksa. Albo tu.
Mamusiu, mogę być tam?
Możesz.
I będę liczyć.
Dobrze, policz do 30. Umiesz?
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 20, 25, 22, 25. Szukam.
Jeszcze chwileczka!
I tak właśnie wygląda wielkanocny zajączek. <laughs>
No. Tylko udawany.
Michasia! Szukam! Trzymam, no. No i teraz.
No. Tej gry ci nie chowałam. No. Jesteś bardzo blisko, Michasia.
Daj. Bo jest gorąco!
Gorąco.
No już wszystkie znalazły?
Ja je jeszcze schowałam. Tak?
Bo ja chcę się bawić w to cały dzień.
A gdzie jest coś na ziemi? I patrz.
No, jeszcze dużo masz do poszukania. Bo Weronisia ci prawie cały koszyk rozłożyła, prawda?
No oprócz gry.
No. Michasia, co teraz robisz?
I wersji chowam jajka.
A teraz Werci chowasz jajka.
Ej!
Co tam jest?
To moje!
Co twoje?
O to! To z kwiatku.
Co tu jest? <gasps> Rzeczywiście jeszcze...
Co tu ty robisz? Właź do koszyczka.
<laughs> Weź tego koszyczka. Oj, coś ostrości nie mogę. Okej, jest.
Jeszcze nie!
Tak właśnie wygląda wielkanocny zajączek. <laughs> No już wszystko?
Jeszcze nie mam, jeszcze dwa.
I się nie wywróciła na tych schodach.
To tak może nie wrzucaj tam, tylko bo jak wpadnie do tych krzaków, to już nie znajdziecie.
Już?
Jeszcze nie! Zostało mi ostatnie! Już!
Ostatnie to trzeba zjeść.
Proszę bardzo.
Poczekaj. O! Mam już dwie rzeczy.
Blisko, blisko, gorąco.
No nie mów mi. Nie mów mi, okej? Nie mów mi. O! To nie mów mi. Nie mów. Nie mów mi.
Już nie ma.
No sprawdźcie, czy wszystko jest zebrane, żeby nam później nie zostało w ogrodzie.
Tak? A to ja zjem.
No, jak babcia znajdzie, to babcia zje.
To nic.
<laughs> Ale babcia,
To ja mogę zjeść?
Tak.
No.
nie. Mój jajeczek nie.
Kasia, idziemy. Weź swoją grę, ja poniosę. No to weź.
Czekaj, wiesz, teraz swoje chowam.
Dobra, chodźcie, zobaczymy na stoliku, co dostałyście.
I podzielimy jajka.
Tak. Nie, ja tylko krówki nie dam siostrze. Dam tylko jajeczka. Wercia! Niestety nie dam ci krówki.
No ale ja mam swoją.
Dobra, co tutaj mamy?
Okej, wysypujemy.
Proszę.
No.
Wysypuję.
Puzzle bystrzaka.
Wysypujemy jajeczko. Ojej.
Patrz, ile ja mam.
Liczycie? Ja sobie tutaj usiądę przed wami.
Tak.
Proszę.
Ja podzielę. Daj wszystkie tu jajka, to będziemy miały tyle samo. O, jajko!
Ups.
Ups.
Spadło na
Jajko poturlało się w siną dal.
i się potłukło. Potłukło się. Zdechło.
Okej. <laughs> Jajko zdechło? Tak.
Spadło ze stołu. Surprise!
To nie jest surprise, tylko to jest Milky Box. No.
Wiem, że to jest Milky Box, ale to jest surprise.
Pomóc. Czekaj, otworzę ci to.
Aj, przepraszam.
Oj, zaraz sobie zaraz. O, coś byś dostała? Rakietę!
Rakietę!
I to
Pokażcie.
Czego rakietę?
No nie wiem.
No takie wylosowałaś.
Proszę.
No to są różne.
No dobra.
Dziękuję, zajączku.
On chce wejść do domu.
Tak.
3.
Tak, piesek sąsiada chce wyjść do domu.
Teraz dla misi. 3 dla misi. 3 dla mnie. 3 dla misi. 3 dla mnie.
Za chwilkę przyjdziemy.
3 dla misi.
Jest teraz wielkie dzielenie.
3 dla mnie. 3 dla misi.
Mami, otworzysz?
Tak, zaraz otworzymy, ok?
Rzucam rakietikę.
3 dla misi. I 3 dla mnie. I 2 dla widzów.
Leciało.
Super.
Czekoladki.
Nie ma równych.
Proszę, masz
Albo po jednym podziel.
czekoladki.
Jeden dla ciebie, jeden dla misi.
No to jeszcze raz musimy wysypać.
No nie, nie musicie, po prostu teraz jeden przełóż do swojego koszyczka.
Surprise, surprise.
Przełóż jeden do swojego koszyczka.
No to czekaj.
Dobra, <laughs> nieważne.
Nieważne. Ja i tak tych jajek zbytnio nie lubię.
Aha, no to super.
Ale czasami jem.
Wiedzieć teraz. Dobrze, Weronisiu, a teraz powiedz, jak to jest z tym króliczkiem naprawdę?
Tak naprawdę króliczek nie istnieje. To tak naprawdę <laughs> rodzice chowają jajeczka.
Mhm. Ale bawimy się tak dlatego, że się bardzo cieszymy, bo dzisiaj jaki jest dzień?
Bo Jezus zmartwychwstał.
Dokładnie. I on jest dzisiaj najważniejszy.
O, świnka!
Super!
A myślałam, że to motylek.
O, Misia nie jest zadowolona z naszej zabawy.
Bo ja nie lubię rakiet.
O. Wiecie co, chyba musimy już i tak iść do domu, bo jest dosyć chłodno, prawda?
Nie, ja chcę chować jajeczko.
Prawda.
To w domu pochowasz.
Tak!
Co ty na to? Jeszcze u babci pochowasz?
Tak, tak!
A jeszcze tam są, widzę jakieś jajka. Ja później posprawdzam. Czekaj. O, jakieś malutkie jedno jest tutaj. Chyba nie z...
Czy dwa?
Jedno. Jest jedno.
Szkoda, że nie.
Wiecie co, ja jeszcze przejdę, zobaczę, czy czegoś nie zostawiłyście, okej?
Dobra.
Dobra. No to zabierzcie to już do domku, okej? A ja zaraz do was przyjdę. O, zobacz, Werciu, kto tu śpi?
Kotek. Nika.
Mika. Mała Mika. Pokaż, co tutaj masz.
Chcę to otworzyć.
Testujemy, jak to się w ogóle nazywa. Mogę zobaczyć?
No.
Okej. O, właśnie, o tak dajmy na ostrość. Cosby Fun. Czy jakoś tak? Okej, oglądamy.
Szybko.
<laughs> Dobra, wcześniej to otworzyłyśmy, bo było tak zaklejone.
Też. Ale tu jeszcze kawałek.
Okej. Tu jest? Co tu jest?
Oj, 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 oj.
Co tu jest?
Coś.
Coś, czyli?
Coś.
Coś, coś, coś. Oj.
Co to jest?
Tu jakaś jak karteczka w środku była, tak?
Tak. Oj, podarta.
Czekaj, bo nie mogę na nią ostrości złapać. O, dobra.
To jest jakiś piesek.
Czekaj, czekaj, czekaj. Niech... O, tutaj położę, żeby było widać.
No nie, no mam niebieskiego pieska.
Pokaż. Okej. No. No spoko. I co tutaj jest jeszcze do niego?
To nie wiem.
Coś takiego i coś takiego.
I takie. A tutaj?
Okej, będziemy zaraz to składać.
O! Żarełko.
Co tutaj jest w środku?
Żarełko.
Żarełko, momencik. Aha, takie coś. Ej, to może być dobre. To jest jakiś krem. A to są kulki, czy co to jest?
Jedne płatki.
Płatki? No to co, testujesz?
Czekolada. No.
No spróbuj. Przecież się nie otrujesz.
Dobre.
Spoczko. No to co, składamy tego pieska?
No, tylko ten piesek jest już złożony.
Dobra. No ale czekaj, bo tu jakąś podkładkę ma.
Ej.
Okej, już rozumiemy, o co chodzi. To jest po prostu piesek, którego się wystrzela. I musi sobie tam trafić do kostki, do miski albo do budy. I tutaj w zależności od rzeczy tyle punktów się przyznaje. Zobaczymy, jak strzela.
To musisz chyba na jakimś stoliku albo coś.
To jak to się zakłada?
Czekaj. Teraz sprawdzimy.
Tak ja samo mam.
Czekaj. Dobra.
Myślę, że taka odległość wystarczy.
Chyba coś w tym stylu.
Ktoś mówi, że
Tak.
<laughs> Działa.
Czyli tak.
Okej. Dobra, no.
Czekaj, tak? Nie. To chyba nie tak.
Nie całkiem, po prostu musisz.
Do tyłu? A nie, do przodu.
Mogę? Mogę ci pokazać?
Do przodu?
Nie. No, daj mi go jeszcze raz.
Daleko poleciał.
Mamy tak. Czekaj, niech ja tylko ostrość na niego złapię.
chodźcie, zanim deska zostanie wykorzystana, to zrobić zawodników i grać. Patrz, Weronika.
Tak.
Poczekaj. Poczekaj.
Czekaj, dziadziuś, bo my tutaj robimy test.
Pieska, który...
Jejku, nie dawaj to.
No.
O. No, bo nie...
W pupkę.
<laughs> Dobra.
Uderzyłaś go w pupkę.
No, bo to tak ma wyglądać, tylko źle mi tak jedną ręką.
Mami!
Słucham. Co ty nazbierałaś, dziewczyno?
Poleciał daleko.
Co to masz?
Kwiatki. Kwiatki od babci.
No piękne.
Nagraj sobie.
Nagrałam.
Pokaż.
Będziesz miała na pamiątkę. Jakie piękne wielkanocne bukiety zrobiłaś, prawda?
No, no piłkarzyki trzeba zrobić tylko okrągłe ten do bronienia.
No. Czekaj, tylko... Tu tu.
Z Michalinką.
I chowanie.
I twój koszyczek.
I czas na chowanie jajek.
Oj, wysypały ci się. No to wiesz co, musisz iść pochować jajka w całym domu. Iść do wujka Kuby, iść do prababci, do babci.
Mama, zamknij oczy.
Czekaj, czekaj, nie mogę zamknąć oczu.
Ale chwilkę, tylko tak na minutkę.
No dobra, dobra, zamykamy.
Otwórz buzię. Drzwi, dobra?
Mhm.
A ja chowam. Zagrasz ze mną w piłkarzyki?
Okej. Włosy sobie
Podnieś Michał, podnieś jeszcze.
Aha. O, o, nie. Teraz moja kolej. O nie. Ha! Co? Jest! No. O, dobra, mam. Kurczę.
Mama, Mamo, coś leżało w kuchni.
Co leżał w kuchni?
Jajeczko czekoladowe.
Wow!
Schowałam je tam.
Dobrze.
Masz koszyczek i szukaj.
Dziękuję.
Chodź teraz do kuchni.
Masz jeszcze, o.
Aj, babciu.
4.
4-2.
O.
Mamusia, ale chodź szukaj.
O, 4-3.
Gol.
W kuchni jeszcze czekoladka leży.
Mama, chodź, szukamy.
Dobra, idziemy szukać.
Był gol.
4-4. Dwie brameczki, coś by dziadek wymyślił.
Tu. Chodź tutaj.
No. Dobrze.
O, uciekaj, nie blokuj, tata.
Czego?
No wiadomo. Weronika, o ścianę, jak tata ci wyjedzie wysoko bramkarzem.
No.
<laughs>
O, samobój.
Jest!
2-1.
Gol.
O, wbiła, w bramkę leciało, Michał.
Ale to nie wleciało w bramkę.
Bramkę.
Widziałem, gdzie się kręciło. Przeleciało przez bramkę. Podobnie jak tobie.
Jeszcze nie.
Weronika gra.
Od ściany, jak Michał wyjdzie, to od ściany.
Jeszcze nie schowałam.
No patrzę, no. Dobrze.
No.
3-2.
O kurde, kot słupeczka i brameczka.
Gol.
No to co ty?
Teraz to nie wiem, co to było, bo nie widziałem.
Chyba żartujesz.
Teraz nie widziałem.
3-2, gramy dalej.
Teraz nie widziałem.
4-2.
O, tata się wziął na sposób teraz spokojnie.
No.
O, dwa słupki. Wyżej sobie wyjdź, Weronika, wyżej na bramce. Wyżej na bramce sobie wyjdź. O tak, wyżej pod ten. O.
Tyle.
Kto wygrał?
Kilka.
Dawid.
Tata?
Dobrze, mogę już szukać?
No ale to się tu koszyczek jeszcze.
Przeleciało.
Chcesz jeszcze raz?
Nie.
Coś spadnie trzymasz.
Nie będzie.
Ja
No bo ten.
Teraz będziemy testować grę matematyczną, którą dostałam na Wielkanoc.
O.
Tylko ustawiam.
O, tu będzie chodzić.
Instrukcja i ulotka. A tutaj nasza najważniejsza część, czyli kafelki. Gdzie jest nasz kafelek? Dajcie znać w komentarzu, czy mam zrobić wam filmik, jak w nią gram. Z mamą. A teraz będę sobie wyciskać i przetestujemy z mamą. To jest najlepsze w grze, bo ja uwielbiam takie kafelki wyciskać.